Zaczynamy ten bardzo zimny poranek w Hiszpanii. Najzimniejszy ze wszystkich. Jestem ubrana w bluzie, co prawda jestem w shortach, ale nie wiem, nie zakładałam nawet takie opcje, żeby ubierać spodnie. No i chyba teraz wyjdzie słońce i będzie git. Ale na razie jest trochę zimno. Idę teraz w stronę oceanu, później skręcam i idę dzisiaj 26 km do Vigo, dużego miasta. Patrzcie, co zrobiłam z czapką z daszkiem. Ona leżała na samym dnie plecaka, tak wpchana we wszystkie rzeczy od wczoraj. Wczoraj słońca nie było, więc ją nie zakładałam. No i teraz ona jest krzywa i nieładna. Trzeba coś z tym zrobić. Znów mam możliwość wyboru, żeby tutaj, gdzie jestem teraz, przeszłam przez ten most, mogę pójść tą ścieżką taką bardziej oficjalną, ale jakby ona też jest ponad wybrzeże, tylko widzicie, oceanu tu nie widać, się przez wioski prowadzi, albo iść po wybrzeżu samym. No i idę tą lewą, no bo już sobie zdecydowałam zostać tu na tym wybrzeżu, więc tak sobie pójdę. Bo jakbym chciała iść bardziej centralną częścią, no to jeszcze 2 dni temu sobie skręciłabym na centralną wersję trasy portugalskiej. Już wtedy nie widziałabym oceanu ogólnie w ostatnie dni, tylko szłabym przez różne monumenty, wioski i takie rzeczy i jeden dzień dłużej byłabym w Portugalii. Ale no już skoro wybrałam raz ocean i wybrzeże, no to myślę, że każdy kolejny raz też już mam wybierać, bo inaczej to nie ma żadnego sensu. Czy my jej ufamy? Przecież ona jest zielona. To są oznaczenia tej trasy, którą teraz idę, tego kawałku, tego mostu, co wam pokazywałam do Vigo, i są zaznaczone segmenty, fragmenty zielonymi strzałkami. Nie wiem po co, ale w sumie, żeby chyba rozróżnić tą trasę, którą idę ja, i tą bardziej oficjalną, która bardziej po prawej prowadziła dalej od wybrzeża.
Ogólnie mam wrażenie, że ze wszystkich pielgrzymów na trasie z 50 parę procent to są osoby na emeryturze, starsze małżeństwa albo jakieś starsze koleżanki, koledzy, którzy razem idą. Też solo podróżników jest sporo. Więc powiedziałabym, że na podstawie tego można ocenić, na ile jakby ta trasa jest skomplikowana. W sensie jak na przykład patrzycie na to i się zastanawiacie, czy ten dystans na 280, tam 300 kilometrów to jest strasznie dużo, strasznie ciężko, czy nie. No to wam powiem, że bardzo dużo osób w starszym wieku, tak w okolicach 70, nawet starsze osoby spotkałam, które to robią. Robią to wolniej, więcej potrzebują na to dni, ale na spokojnie, bez problemu idą z plecakami cały dzień i dobrze sobie z tym radzą. Jakby pewnie, że to są osoby, które moim zdaniem są bardziej wysportowane i przyzwyczajone do takich rzeczy, ale to w takim przypadku totalnie nie jest nieosiągalne dla osób w naszym z wami wieku, czy tam trochę starszych, w okolicach 40, 30. Chciałam powiedzieć a propos tego, co mówiłam parę dni temu, że nie ma łazienek i punktów z wodą. Teraz jak jestem na wybrzeżu, to są. Jest bardzo dużo łazienek i są te punkty z wodą, co były poprzednio w Portugalii. Mi się wydaje, że to jest taka specyfika właśnie tych stref plażowych, bo to są zarówno punkty do nabierania wody, jak i takie prysznice, wiecie, że po kąpaniu się wychodzisz i możesz ten piasek pozmywać. I to jest połączone, więc to jest i dla pielgrzymów, i dla osób po prostu odwiedzających plażę. I teraz tego jest sporo. Są też różne kawiarnie, które na razie są zamknięte, chociaż jest 10, więc <laughs> nie wiem, czy się otwierają w ogóle, czy są zamknięte po prostu już sezonowo. Ale infrastruktura się polepszyła i mi się wydaje, że dzisiaj będzie cały dzień tak. Dostałam flat white. Bardzo miłe miejsce. I gadałam z kelnerem o tym, że pierwszy raz widzę tutaj flat white od początku swojej podróży. On powiedział, że właściciel tego miejsca, on jest baristą, w sensie bierze udział w jakichś tam konkursach i ma jakiś tam tytuł jakiegoś tam zasłużonego baristy i super smakuje ten flat white faktycznie. I był to jeszcze łabędź na samym początku, którego już tu nie ma, bo już go zjadłam, wypiłam. No super smakuje ta kawa. I jeszcze kanapeczka z pomidorkiem.
Żółte strzałki wyprowadziły do oceanu. Chyba teraz kawałek idziemy piaskiem. Fantastycznie. Zgadnijcie, kto się kąpał w oceanie. Ja się zastanawiałam długo, czy zostawić to na później, ale tutaj była taka idealna plaża. I spoko można było zostawić rzeczy. Inna para pielgrzymów się kąpała tutaj, pomyślałam, że super, to jest idealny spot. Mi się wydaje, że to jest akurat ten moment, że jakbym miała w ręku jedzenie, w sumie jakiekolwiek, to na pewno by go zabrali. No, wyglądają na bardzo agresywne. To jest restauracja z tarasem. Mi się wydaje, że dlatego tu są. I mi się wydaje, że mogą zabierać jedzenie ludziom, patrzcie. Bardzo nisko latają. Krążą, no. Duże są, ogromne. Chcecie zabrać mój plecak i podrzucić go do Vigo? Fajnie by było. To jest trochę ciężkie 3 kilometry, bo chodzę do miasta, do tego dużego Vigo, gdzie nocuję. I zostało mi niby jeszcze dużo, a niby już jestem w mieście, ale jestem tak totalnie na obrzeżach i mam iść cały czas tutaj obok tej drogi. Jest hałas, ruch, słońce, takie rzeczy.
Urokliwe widoki na dzisiaj się skończyły, ale za chwilę będzie prysznic i spacerek. I zakładam, że w centrum będzie całkiem fajnie. Jej, dotarłam. O, całkiem fajnie, patrzcie. Bo to jest jakby nie albergue, tylko... Czekajcie, nic nie widzicie teraz. Bo to nie jest albergo, tylko to jest jakby taki hostel-hotel. I to jest pokój sześcioosobowy. Łazienka na 6 osób. Więc super. Toaleta jeszcze druga. A, druga łazienka, wow, dwie łazienki. To jest moje łóżko u góry. Bardzo ręcznik, ale super. Bardzo miło. Hej, hej, hej. Jednak w dużych miastach rano jest inaczej niż w mniejszych wioskach, tam gdzie zaczynaliśmy wcześniej. Tutaj jakiś już ruch, coś tam, wszyscy do pracy, autobusy. Jezu, kłamie, dzisiaj jest sobota, nikt nie idzie do pracy, ale i tak trochę ludzi, jakieś żule, <laughs> jakiś taki klimat. No taki, wiecie, miejski, poimprezowy, <laughs> bym powiedziała. Jest 8:08 i dalej jeszcze się nie rozjaśniło tak zupełnie. Idę teraz zjeść śniadanie, bo nocowałam w hotelu, w sensie w hostelu, hotelu. Tam nie było kuchni. Więc idę zjeść, już znalazłam sobie miejsce, które jest otwarte o tej godzinie. Idę na śniadanko i później już będzie totalnie jasno i będę szła. Chciałabym usiąść z tym jedzeniem na tarasie tutaj, ale wczoraj miałam sytuację, gdzie zamówiłam churrosy. Usiadłam na sekundę na zewnątrz, zrobiłam zdjęcie tych churrosów i za sekundę mewa ukradła mi dwa. Po prostu ona się wzięła znikąd, przyleciała i zabrała, więc już nie ryzykuję z jedzeniem. Hej, patrzcie, to jest winda, którą się przyjeżdża na stację kolejową. I tu jest dworzec. To. Ja mam przejść przez dworzec i pójść w tamtą stronę na swoją ścieżkę. Ale co za widoki w ogóle. Wow.
I to, co jest ciekawe, w sensie ogólnie cały ten budynek, patrzcie, jak jest zrobiony, że ta część miasta po prostu leży dużo niżej niż tamte, gdzie jestem teraz. Bo ja myślałam, że teraz wjechałam windą, tutaj jest winda, że wjechałam windą, więc będę zjeżdżać, ale nie, ta część, gdzie jestem teraz, ona jest po prostu dużo wyżej położona, więc jakby ja już nie muszę zjeżdżać w dół, tylko już jestem w tej części, jakby, której potrzebowałam i sobie po prostu schodzę. Mi się wydaje, że to jest super skonstruowane, w sensie bardzo fajnie przemyślany po prostu budynek i super rozwiązanie. Bardzo jestem wdzięczna temu panu z hotelu, z recepcji, który polecił iść tą ścieżką, a nie tą oficjalną, żeby wyjść z miasta, bo to jest super. Faktycznie teraz ludzie wyprowadzają piesków, biegacze, rowerzyści. Jest spokojnie, fajnie, bardzo miła taka ścieżka. Zaletą jest to, że jest jeszcze nie asfaltowa, więc nogi będą mniej boleć. Bo szczerze mówiąc, to kiedy się idzie cały dzień tylko asfaltem, to dużo mocniej czuć to pod koniec dnia w stopach. Więc to, że przejdę dzisiaj na początek 4 km tym właśnie paskiem, to super. Szutrowe ścieżki super. Nie tylko na rower, ale na chodzenie też. Widoczek na miasto. I teraz wejdę wyżej i będzie jeszcze lepszy. No bo ogólnie miałabym iść tam, jakby wybrzeżem jak zawsze. Z jednej strony spoko, mogłoby się wydawać, ale z drugiej strony to by było podobne wybrzeże na to, jak wchodziłam do Vigo. Tam są różne fabryki, port i jest hałas i jest niefajnie ogólnie. Super widać, że ja idę tu, a mogłabym iść tam, gdzie są te krany. Aż tam, tam, tam. A ja tutaj mam widoczek. Jednak nie tylko ja tu chodzę, bo widzicie, jest oznaczenie, że się skończyła ścieżka, w sensie, że dalej już nie i że tutaj można skręcić na oficjalną drogę. I mega się cieszę. Bardzo to było pomocne, bo nie chciałam włączać internetu, żeby sprawdzać. Słuchajcie, na kolejnej hopce już zaczęłam coś podejrzewać. Sprawdziłam na komucie i dzisiaj mam dzień pełny górek. Będzie pod górkę, będzie z górki i szpilki są takie naprawdę dość spore. No to już w sumie już kolejna z nich.
Dobra, no tutaj jeszcze nie jest aż tak mocno to widoczne, ale sprawdźmy. Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy procent. 8. No 8 to nie jest dużo. Ale przysięgam, że przed chwilą było 20 czy coś, jeszcze wam pokażę. Jedynym minusem postojów jest to, że jak postój się kończy i trzeba zaczynać iść, to bardzo bolą stopy. W sensie od razu wszystkie te otarcia i to wszystko bardzo, bardzo czuć. Więc te pierwsze kroki są mega bolesne. W sumie później parę metrów i się przyzwyczajasz. A teraz jest kombo, bo idę jeszcze w dół, więc cisnę po prostu na wszystkie. Ach, bolesne miejsca. Ale no, tak już jest życie pielgrzyma. Ogólnie o tym za dużo nie gadam, ale jakby to jest prawda, że bolą trochę plecy pod koniec dnia, że bolą stopy. Jak cały dzień się idzie asfaltem, no to czuć takie pieczenie po prostu w tych stopach pod koniec dnia. Jest dużo otarć, ja przynajmniej mam odcisków, dokupowuję cały czas plastry, żeby to wszystko pozakleić, żeby w jakiś sensowny sposób się zabezpieczyć. No, jakby to jest. Nie wiem, czy da się jakoś dobrać buty tak, żeby było idealnie, żeby w ogóle nie mieć żadnych problemów. Bardziej spotykam inne sytuacje, gdzie ktoś później w trakcie drodze idzie kupować nowe buty albo potrzebuje więcej dni odpoczynku, bo nie może kontynuować podróży czy coś w tym stylu. No i też widzę, że każdy <laughs> pielgrzym przed wyjściem po prostu klei te plastry i każdy używa różnych maści, tych chłodzących i takich rzeczy. Ale mi się wydaje, że to jest taka po prostu naturalna część. Jezu, ja nie mogę patrzeć na tą czapkę. Mówiłam wam, że ją zapchałam do plecaka, ale teraz jest krzywa. W każdym przypadku. W każdym przypadku jest to taka, no, duża część tej podróży. I warto być uważnym i obserwować, żeby nie działo się nic złego, ale też no, po prostu podchodzić do tego normalnie, no, że to tak jest. Jak się chodzi 30-20 km dziennie, no to raczej tak jest. Ale trzeba odpoczywać, regenerować i dbać o siebie.
Nie pamiętam, czy to już mówiłam, ale nie lubię hiszpańskich miast. W sensie w portugalskich miastach był taki jakiś klimat i te wioski bardzo mi się podobały, a tutaj jest tak jakby spoko. Jest więcej cieniu niż jak się idzie wzdłuż drogi po prostu pustej, ale nic fajnego. Nie wiem. Patrz, jakiś mam taki humor dzisiaj nie najlepszy. Ale spoko. Nie zostało mi dużo kilometrów. Nie wiem, jakoś tak. Niby nic się nie wydarzyło, ale coś tam sobie kręciłam w głowie. I widoki, te wszystkie rzeczy dookoła jakoś mnie za bardzo nie fascynują, więc zostaję w tych swoich myślach. I no, trzeba się odłączyć od tego, wrócić w tryb turystyczno-pielgrzymkowy i jakoś polepszyć sobie trochę ten humor. Trochę mi brzuch boli. Chwila narzekania, to ponarzekajmy na wszystko. Idę dużo, dużo, dużo w dół i bardzo mi bolą wszystkie otarcia na stopach. Jak idę w dół, bardzo to czuć. Drugie, nie lubię hiszpańskiego jedzenia i totalnie nie wiem, co mam tu jeść. W sensie dzisiaj planuję wpaść do sklepu, coś przygotować i mieć kolację i śniadanie, bo to są same kanapki i takie rzeczy, które już po prostu nie chcę pakować w siebie, bo nie czuję się z tym dobrze. W sensie po prostu to wystarczy na pół godziny, a później dalej jestem głodna. Teraz coś zrobię, żeby poprawić ten humor. Może coś fajnego sobie zobaczę, czy wymyślę. Jestem dorosła osoba. Jestem tu po to, żeby wymyślać dla siebie zabawy, poprawiać sobie humor i w ogóle. Tym się zajmiemy. Humor lekko poprawiony. Zostało mi chyba 4 kilometry. Zrobiłam przerwę. Zjadłam niedobry burger, ale wypiłam dobrą kawę. Mam nadzieję, że górki się skończyły na dzisiaj, bo chciałabym już poleżeć i odpocząć. No ogólnie już wiem, dlaczego tak się czuję. Dostałam okres, więc trochę boli mi brzuch i potrzebuję więcej odpoczynku.
Ale to akurat super, bo na jutro mam zaplanowane tylko 13 km, więc to jest taki totalnie chill day, gdzie będę dużo, dużo odpoczywać. A teraz mamy dotrzeć do albergue. Słyszę jednak w lewo. W lewo. Chyba deszczowy poranek to mój ulubiony typ poranka na Camino. Jest jakaś taka aura spokoju i ciszy. Dodatkowo dzisiaj jeszcze jest niedziela, więc domyślam się, że też dlatego jest taki większy spokój, puste drogi. Wychodzimy teraz z wioski, w której nocowaliśmy. Ja wychodzę z wioski, w której my z wami nocowaliśmy. <laughs> Dzisiaj mam bardzo krótką trasę zaplanowaną i taki dzień spokojny. Może nawet spróbuję wolniej iść, zobaczymy, jak mi z tym pójdzie. Albo po prostu będę więcej się zatrzymywać na kawę na przykład. Dzisiaj przez 4 kilometry miałam fajne kobiece towarzystwo. Gadałyśmy sobie o różnych rzeczach miłosnych i nie tylko. Słuchaliśmy muzyki. To było bardzo fajne i miłe. Jedną z tych kobiet spotkałam jeszcze trzeciego czy czwartego dnia. Wtedy się mijałyśmy się i się przywitałyśmy się, więc teraz jak się zobaczyłyśmy, to było fajnie, bo można było pogadać o tym, jak minął ten kawałek drogi, kiedy się widziałyśmy ostatnio. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie spotkałam. To jest myjnia dla piesków. No pachnie tu pieskami. <laughs> Patrzcie, to się daje pieska. Jezu. Wow. Smaczki. No bosko.
Albergue już ma być otwarte, więc idziemy się meldować. I to jest najtańszy albergue, w którym spałam, bo kosztuje 8 euro. Zobaczymy, jak to wygląda. Doczekałam się momentu, kiedy chyba przestało padać. No tak ledwo pada. Ale patrzcie, to niebo cały czas jest szare. Ale jak sprawdzam na przykład u Indii, sprawdzam chmury, no to niby nie ma żadnej deszczowej chmury, więc jakby nie wiem, czym się skończy mój dzisiejszy spacer. Ja dzisiaj zrobiłam te swoje 13 km, więc zameldowałam się o 13 w albergue. I teraz jest 15:30, już jestem ogarnięta ze wszystkim, sobie sprawdziłam noclegi na przyszłe dni, wszystko porobiłam w telefonie, co potrzebowałam. I teraz idę zjeść, bo niestety jest niedziela i sklep jest zamknięty, więc nie kupię sobie jedzenia, nie ugotuję. Ale znalazłam, że jest pizzeria. Mam nadzieję, że pizza będzie normalna, <laughs> jakaś taka jak zwykła pizza i sobie normalnie zjem. A później pójdę na spacerek, jeżeli się nie rozpada jakoś mocno. I mam w planie jeszcze spróbowania jakichś fajnych hiszpańskich deserów. No, chciałabym kawę i jakiś deser, może jakiś flan czy coś takiego. Że właśnie przy okazji powiem kilka słów o tym municypalnym albergue, gdzie dzisiaj zostaję. Już mówiłam, to jest najtańsze albergue, w których nocowałam za cały czas, kosztuje 8 euro. I to jest właśnie takie jedno, którym opiekuje się jakaś fundacja, więc tam pracują wolontariusze i ogólnie jest taki klimat totalnie dla wszystkich i tam jest bardzo dużo łóżek, chyba mają 90 miejsc czy coś w tym stylu. Ale na przykład to było jedyne miejsce, gdzie nie było gniazdek przy łóżkach, więc już sobie naładowałam też powerbanka. Ale wszystko reszta, jakby prysznicy, łóżka, pościel w municypalnych albergach jest taka papierowa, jednorazowa. W innych tych droższych, prywatnych jest zazwyczaj już zwykła pościel, którą biorą. No i to jest jakby takie spoko rozwiązanie. Może nie chciałabym tak spać codziennie, w sensie z taką ilością dużą osób w pokoju, ale raz na kilka dni jest bardzo spoko.